Witam was, kochani, bardzo serdecznie już w kolejnym odcinku Poradnik dla wszystkich gry Awiatari. A w międzyczasie łapka w górę, dzwoneczek i sub na kanał z góry, dziękuję. A już przechodzimy do odcinka. Nie tu, tylko tu. Właśnie. Tak, dzisiejszy kolejny porad- poradniku. E, co nowego, co nowego? Dzisiaj jest czwartek. A czwartkiem będzie to dla was to, że no jednak spadam z ligi. Ale to nie o tym, nie dzisiaj nie o tym, czy to lodowisko będzie dzisiaj działało. Tak, lodowisko jest ok. E, e, łyżwy. E, co to są? Dobra, nieważne. W ogóle mam, e, mam za mało tego, ale o co w tym chodzi? O co tu mi chodzi teraz, bo e, możecie sobie jeździć po łyżwach, <laughs> ale to nie o tym, nie poradnik o tym, tylko o tym mi chodzi, że w tym poradniku pokażę wam, jak e, dobrze i zarazem myszką sobie przesuwamy, ale też będziecie wiedzieć, jak dobrze trafię, żeby zdobyć G, bo to mi się przyda ogólnie. Więc no spokojnie sobie robicie. O, trzecia, to przejdzie, to biorę. I teraz pik. Brawo. I robicie to sobie na spokojnie, kochani, na spokojnie. Proszę bardzo. I wy robicie tak, żebyście nie musicie, no możecie rozmawiać i musicie wyczuć moment, kiedy teraz. I teraz możecie. Proszę bardzo. Widzicie? To widzicie, trzeba wyczuć moment, bo to jest taki jakby moment, chwila. O, widzicie? To jest taka jakby taka ala presja, wam powiem, pokażę wam. W ogóle mogę pochwalić. A, widzicie? To jest tak jakby, to jest taka jakby taka Fata Morgana w ogóle wam powiem. To jest taki jakby, już macie, ale to za... O, widzicie? I tu, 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 tu i tutaj robicie. Bo tu już nie widać. Brawo. I teraz, teraz prosto robicie. Teraz robicie prosto. Mhm. Kurde. Nie, przepraszam. Sorry, przepraszam. Przepraszam, sorry, sorry. To już moja była wina. Ała. Kurde. Nie, sorry, kochani, sorry, sorry. Sorry za... Uff. Kurde mać, no. Dobra. Nie, po prostu musicie bardziej uważać coś na to, bo to jest takie jakby upierdliwe. Więc jeszcze raz wam pokażę. No prosto, <laughs> jeszcze raz. E, jak coś, to poradnik jest, no...
Robicie tak, jak ja robię. Tylko nie robicie tak, że... <laughs> Kurde, to mój widział. Tak jak teraz, tylko musicie też na to uważać, bo trzeba strasznie... Trzeba być tak, wiecie, mocno, mocno wam powiem, mocno skupionym, bo no właśnie, widzicie pewnie, co się dzieje, no właśnie, to już dupa. No więc jak macie jedno, nie, nie musi być wszystko, no, ale no warto, żeby było to wszystko, tak, no wiadomo, żeby było już tak wyglądało trochę to fajnie, nie trochę gorzej. Kur... No właśnie, więc no, no już tak, no mówię tak, no już walę tak na ślepo, bo już, no mi to już w ogóle nic nie wyszło tak nawet. E, więc tak, kochani, no nie damy rady, no nie dam, może dam radę, nie mówię, że ja nie dam rady, ale musicie, trzeba G mieć maksymalnie, możecie mieć piętnaście G, jak sami widzicie. To trzeba też, musicie trochę wytrenować, bo ja to pierwszy raz robię, ale dacie radę. Pierwsze początki są troszeczkę trudne, bo ja też mówię, dopiero co weszłem na awatarię, poradnik teraz robię i wiecie, trochę mam nerwówkę. Mogłem się nawet naszykować, ale postanowiłem tak zrobić jak teraz. Bo teraz już dobrze idzie. Dobrze idzie. Widzicie? Widzicie? I teraz musi tu się skupić. Teraz musicie uważać. Teraz. Lekko przechylacie. Powinno dać radę. Tak samo. I kochani, ostatnie, bo ja teraz mam takiego stre... Czekajcie. Ale jak zostawcie łapkę, jak mi się uda. Bo to będzie ostra jazda i muszę też się bardzo, bardzo dobrze skupić. Czekajcie. Jest! Dobra, kochani, mamy to. Udało się. Udało się, kochani, ledwo co. E, normalnie, kochani, zostawiacie łapkę w górę. Ja teraz, teraz, jeśli wy macie, zostawiacie łapkę w górę. Zostawiacie łapkę w górę. Pamiętajcie, łapka w górę. Łapka w górę, jak coś. <laughs> Kurde, ale kochani, to było takie, kurde, wow. Możemy to <laughs> zaraz. Jakie dziecko się cieszę, Boże. No przepraszam, ale ja się po prostu cieszę jak dziecko. Dostał lizaczka w ogóle. Wiecie, bo ja na tym G sobie będę mógł zarobić, wiecie, no. No. Nie, to już było słabe. Dobra. Na jednym też możecie.
Ale zaraz to zobaczymy, bo to jest tylko wersja odcinka, spokojnie. No, nie, nie pokażę wam teraz, bo trochę się schyl... Dobra, zrobimy to troszeczkę szybciej, dobra? Jak macie tyle, to możecie mieć maksymalnie troszeczkę tam, wiecie. Ja wam pokazuję, jak robić troszeczkę szybciej, bo nie tak jak teraz, tak jak robię. Tak jak teraz, o, widzicie? Więc wy się tam, kochani, nie bójcie, czy coś wam nie wyjdzie i pamiętajcie, N to się... Dobra, to było już takie... E, takie po prostu, bo ja chcę wam pokazać, bo ja to robię w wersji odcinkowej, czy jak macie dziewięć, to na pewno możecie dostać N. No, że wiecie, o co chodzi. Że jak nie macie wszystkiego, bo ja chcę was to utwierdzić, bo ja sam jestem ciekaw. No nie dadzą mi tego zrobić. Nie, jest, nie, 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 inaczej, inaczej. Wiecie co? To inaczej. E, nie mam pewnie tego. E, czy ja wiem, potrzebuję, nie mam pewnie. No nie mam właśnie, widzę, że nie mam tych butelek. No nie mam. Muszę się, muszę pójść albo do Wypowskiego, bo i tak nic tu nie dam. Muszę znowu iść do lodowiska. I do, lodow... I do lodowiska pójdę sobie tutaj. Już nie muszę po prostu zakładać, bo wiem, że już to mam. Więc tak, kochani. I o co w tym chodzi? Zrobimy to jeszcze raz. Ja wam pokażę. Robicie tak jak teraz. To się po prostu, to się miesza, jakby to jest to samo. Prawie, no że widzicie, że to jest to samo nawet. No, że to jest to samo, więc wiecie. No, jak? Mhm, dobra, inaczej. No i teraz wam pokażę, czy na pewno się da. Jak macie coś, że ja wam mówię, precyzja. I zostało nam cztery. To tak e, zdradliwe to wygląda, bo jak tak daję, to jest tak, no to wiadomo, że musicie przechylić lekko, bo to tak jest. Nie zawsze. No, widzicie? No, nie, dobra, nie, dobra, już to tak sobie rzucę. Dobra, randomowo. Ładnie poszło. Wiecie co? E, jeśli nie możecie mieć, e, e, przepraszam, myszkę mi. Musicie mieć wszystko. Ja was przepraszam, musicie mieć wszystko jednak, bo to jest jakby, wiecie, no bo to jakby to jest piętnaście N, N, tak? Bo to jest jakby wiadomo, że to jest gold. To jest gold, to jest wiadomo, że suma wielka. Ale no cóż, no niestety, tak to jest. Po prostu, że trzeba mieć czegoś tak lub inaczej. Daję, sami dacie radę, sami nie dacie rady. No i właśnie tak to jest. Specjalnie, no, to już mi się nie chce nawet.
Tak już tak po prostu sobie wyrzucam, bo mi się nie chce, już mam, bo jeśli mi się odechciała czasami, to jak mam walczyć o takie coś, to może tak, o. Ale jakby to znowu to jest za N, to jest za N, więc się nie przejmujcie, ja wam tylko pokazuję, jak takie łatwe, szybkie sposoby możecie zdobyć. Bo ja też, też raz to robię. Taka pierwsza moja minigierka tutaj, jakby widzę, to jest pierwszy raz, to jest coś nowego. A jeśli ktoś będzie tutaj początkujący, naprawdę. Ech, nawet jeśli wam się uda zdobyć jakąś, nawet golda czy coś, to warto przeskoczyć. Warto, no może nie warto, ale no wiecie, no, nauczyć tak stopniowo takie rzeczy robić, bo to super sprawa jest. Dobra. Dwa razy macie, więc tak to wygląda. Na razie i dupa. No jak widzicie, i dupa, ja się mogę tak zrobić, dziękuję. No i brawo. Więc no, widzicie, jest to ciężko. Jest ciężka sprawa. Ale dobra, kochani, jeszcze raz to, że ja muszę łapkować. Więc damy radę, kochani, damy radę. Ale jak coś, to na odcinku to będzie nagrane, na odcinku to jest nagrane, żeby nie było. Ja robię to dwa, podwajam stawkę, kochani, jak ja dam łapkę, dajecie kolejną łapkę. Ja robię to tylko na łapki. W międzyczasie. Czekaj. Słuchajcie. Myk. Pani, robimy to. Kurde. Przepraszam. E, głos mi się e, zbud... Nie, ja tego nie wiesz, może jeść będę cicho.
No dupa. Kurde mać, nie, dobra, inaczej, jeszcze raz. Więc tak, kochani. Ja chyba odcinek będzie się opierał o tym, jak e, robię to, więc no. Więc jakby muszę troszeczkę tutaj poza odcinkiem troszeczkę to połapać, więc no. A ja wam wyliczę w ogóle, ile ja to zrobiłem wygranych, więc jakby. Tak, zostało mi raz, dwa, cztery mi znowu zostały. Te cholerne cztery to masakra są dla mnie. Tak, no i do... dobra, ja, ja, ja nie, wiecie co, ja wolę oddać walkowerem niż... Yy... Tak, oddaję do walkowera. I kolejną rzeczą, e, nie będę poświęcał całego odcinka na to, jak, wiecie co, zobaczymy się, kochani, jak wygramy drugi raz, takim samym sposobem. A wy w międzyczasie zostawcie tę łapkę w górę. Jak ja wrócę i nie wygram teraz, daję tak troszeczkę sobie czasu. Nie wiem, w międzyczasie co tam robicie, zjedzcie sobie śniadanie, zjedzcie sobie teraz, nie wiem, podwieczorek, czy co tam jecie, ja ogólnie zjadłem. A ja w międzyczasie niedługo się zobaczymy. Dajcie mi chwilę. Dobra, kochani, udało mi się drugi raz. E, wiecie co? Nie chcecie widzieć, jak ja byłem wtedy w stanie. Ja normalnie przechodzę dzisiaj e, tryb, e, e, nie wiem, co ja dzisiaj będę brał, ale chyba wypiję trzy meliski po tych ogólnie. Jeden odcinek będzie ok, ale drugi będę normalnie masakr, e, wiecie jaki. Więc tak. E, dziękuję wam, kochani, za ten teraz. Ja, stąd, ja wychodzę z tego lodowiska, mam dwieście, mam trzydzieści jeden N E. Jak coś, to uczcie się, nie róbcie, nie denerwujcie się, pamiętajcie, złość piękności szkodzi, mi już nie zaszkodzi, bo mam piękną wrótkę, widzieliście na relacji, możecie ją skomentować. E, więc tak, e, pamiętajcie, e, trenujcie, trenujcie, nie denerwujcie się, bądźcie cierpliwi, bo ja nie, bo ja, ja muszę się, ja jestem troszeczkę niecierpliwy, ale troszeczkę, wiecie, musiałem się podrzeć. trzydzieści jeden e, golda dla mnie, ale wiecie co, mogę sobie V I P a kupić, będę mógł sobie kupić V I P a, jej, super. Więc jestem na plus. Jestem na plus i, i się z tego cieszę, więc będzie dużo z tego korzyść, mówię wam, kochani.
Normalnie ja nie myślałem, że ja zejdę dzisiaj. Ja już po prostu muszę odpocząć teraz. Ja dwa razy, to dla mnie jakiś kurde koszmar w ogóle. Jakiś to dwa razy. Wiecie, co ja robiłem? Ja normalnie ręce to mi się trzęsły jak galaretka normalnie, wam przepraszam, ale jak galaretka. Ja myślałem, że tak, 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 tak robiłem, normalnie tak. Przepraszam, ale ja tak robiłem. I to było straszne. Wiecie co? E, Żeby zdobyć taką skrzynkę, co teraz widzicie, co tutaj Państwo, e, trzeba mieć e, tyle, co ja mówiłem, tyle skrzynek, które dostajecie. Mamy skrzynkę gwarantowaną, więc ja wolę teraz ją odebrać, sobie ją odbiorę oczywiście, bo ja jestem, wiecie, Janusz biznesu. Ja bym sobie takiej oczywiście sytuacji nie skorzystał, że gościu wydał pół troszeczkę, wiecie, swojego golda. A ja przy okazji sobie skorzystam, więc tak. E, No i co tutaj mamy? Co tutaj, kochani, mamy? No tak, więc udało się, kochani, jak mówiłem, tak zrobiłem. Zostawiacie za to trzy łapki w górę. Trzy mają być pod tym odcinkiem, bo ja się normalnie, kochani, napociłem. Napociłem się, więc trzy łapki za to muszą być. Albo może więcej, komuś się spodoba. Więc jak wam się spodoba, to możecie dać. Ja nie zmuszam. To jest wasza decyzja. Ale dziękuję, kochani, za te piękne łapki, co pod tymi moimi hitami w ogóle. Widziałem, że ja mam takie ładne stopy, ładne buty, że dajecie mi tak za tą łapkę, albo nie za tą restaurację, Galicja. W ogóle bardzo dziękuję jeszcze raz. A tak to tyle. No chyba tylko tyle, więc chyba tyle ode mnie. Chyba więcej chyba się muszę dzisiaj dodawać, więc no, dziękuję. Dziękuję. Trzymajcie się, kochani, a w międzyczasie bez tego czarnego ekranu zostawcie łapkę i dziękuję wam jeszcze raz za ten piękny poradnik. Dziękuję, że byliście i będziecie i jesteście. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.